Jest to, żeby manip manipulowany nie wiedział, że jest manipulowany.
Ja idę, idę, nadchodzę.
Także siwy wami manipuluje. O kurwa, Marek!
Oż. Ej, znowu w ognisko wpadłeś, kurwa.
Ja tak jak puściliśmy, to puściliśmy.
Ja pierdolę, ale zajebał! Ale żeś zajebał, kurwa.
Sam żeś, sam żeś się, kurwa, tym razem podciął, kurwa.
Weź,
Ko
Ale żeś zajebał!
wow, kurwa.
kolejny raz, kurwa.
O, węgiel, kurwa, węgiel!
Uciekaj od tego ognia.
Ale Marek
Anunnaki.
Moje, moje
zajebałeś.
To wszystko, wszystko przez te pierdolone Anunnaki, kurwa.
jedyne dresy. Ja mam tylko jedne dresy. Proszę nie palić już.
No i chuj po grillu, nie? Marek, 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 Marek.
Kurwa, zaraz kogoś najebie.
Marek.
Jeszcze się raz potknę, to kogoś najebie.
<laughs> Skacz do basenu, to nie zgasisz.
Kurwa mać.
O, nie poszło, no.
Ja pierdolę.
A mówiłem ci, a mówiłem ci nie pij tyle.
To mokre, to olszczane, kurwa, i nie wiadomo co się po, po ten, ten, tego, ten.
Mówiłem, mówiłem ci nie pij.
Dobra, odpierdoli się ode mnie, kurwa, jebane cweluchy.
Nie pij tyle.
Wypierdalać ode mnie.